Jeżeli dotyka duszek 2, duszek 2, dotyka duszek 2 i d równa się 1, ukryj, idź do minus 136 i 144, 36 i 144. No i dajemy jeszcze nadaj poziom 1. Tak. Dobra. Tę komendę dajemy do mety, bo mi się tam wcześniej pomyliło to. I je usuwamy. Do monety natomiast musimy dać, kiedy klawisz spacja naciśnięty, zawsze jeżeli dotyka duszek 2, kontrol, zmienne zmień AO1. Jeszcze taką zmienną zrobimy punkty, aby ktoś wiedział, ile ma punktów ogólnie. Zmień AO1, zmień punkty O1 i ukryj. Dobra. Kiedy klawisz spacja naciśnięty, pokaż i ruch. Dam tą monetę tutaj. Idź do minus 99 i 2. Minus 99, a to będzie 2. Dobra. Ta moneta będzie tutaj. No to ona jest już całkowicie zrobiona. Hops. Kopiujemy tą całą monetę, duplikuj i duplikuj. Tak przeniosę. I zamiast A dajemy B, a w kolejnej zamiast A dajemy C. I musimy zmienić jeszcze, gdzie będą iść. Tutaj damy 140 i minus 44.
Minus 44. A tej damy minus, znaczy się 132 i 62. 132, 62. Dobra. To mety już mamy załatwione. Musimy jeszcze ustawić za naciśnięty. Musimy tak zrobić, aby ustawił nam wszystkie te punkty, aby nie było takich kombinacji, że na przykład teraz D równa się 2 i wszystko już nam to psuje. A, B, C, D. Ustaw zmienną punkty i ustaw zmienną Y. Dobra, już mamy wszystko zrobione w tym duszku. Teraz zrobimy, że do mety. Ona już jest częściowo zrobiona. Musimy jeszcze dać, gdzie ona ma iść, kiedy klawisz spacja naciśnięty. Naciśnięty. Ukryj. Tutaj ma być jeszcze pokaż. Ukryj i idź do... W tym levelu damy jej do minus 50 i 148. Minus 50 148. Dobra. No. Teraz już ona nam nadała ten poziom 1, więc wszystko musimy wyzerować i musimy się dać, gdzie ten duszek będzie się pojawiał. W tym levelu 170 i minus 95. Chyba dam minus 92. Kiedy otrzymam poziom 1, idź do... Tylko trzeba się ustalić, jak ten drugi level będzie wyglądał. Zmień na tło 1.
Dobra, no to w tym przypadku też będzie zaczynał tutaj. Dobra, tu już jest ok. Tutaj też, to już możemy zduplikować. Zamiast D damy D2. A później się wymyśli co do tego, gdzie ma być. No i poziom. Dobra. Chcę naciśnięty iść do... Kiedy otrzymam poziom 1. Idź na minus 5. Idź do minus 60 i no ta. Wygląd. Pokaż. Pokaż. Dobra. To możemy wywalić. To samo z tym robimy tutaj. Ciśnięty pokaż. Kontrolę, kiedy otrzymam poziom 1. Pokaż i idź do jakiejś tamten. Idź do 40 i 55. To samo robimy tutaj. Wywalamy to. Dajemy pokaż tutaj i musimy wybrać jakieś, gdzie ma być. No to zaraz to zrobimy. No to niech będzie tutaj. 201 minus 42. No to już mamy zrobiony cały pierwszy level. I drugi. Tych leveli może być mnóstwo, no, nowe rzeczy można do nich dodawać.
Takie jak na przykład teleporty. No to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Tam będę później dodawał, jak zrobić nowe gry, takie, że się stoi na środku potworem i strzela w inne, które do ciebie podlatują, albo takie ten, tylko że nowe przedmioty.